Siemanko widzowie, ja jestem Xkotelek i dzisiaj gramy sobie w Schedule One z Matrixem.
Siemano.
Ym, więc jak już to oglądacie, to zapewne wyszła już pewna wersja gry, bo ona miała wyjść dwudziestego piątego marca. Dobrze o tym wiem, aczkolwiek ym, nagrywamy trochę na zapas, bo jest różnie z czasem po prostu. Ym, no i nie jesteśmy w stanie czasem nagrać odcinka, więc spokojnie, jak wyjdzie pełna wersja, będą odcinki z pełnej wersji, proszę się nie martwić. Tylko słyszałem, że się resetuje save, no więc będzie po prostu yy, trzeba jakąś część zrobić off camera i dopiero później będziemy yy, grać dalej, żebyśmy dotarli do momentu, w którym jesteśmy teraz.
Dokładnie.
Sour Diesel, czym mamy? Musimy iść zasadzić. Zasadzić. Czytamy również na bieżąco wasze komentarze. Jestem bardzo zadowolony z tego, jak wybił się pierwszy odcinek. Jak dobrze pamiętam, tam jest trochę ponad tysiąc wyświetleń. Drugi jest trochę gorzej, dwieście pięćdziesiąt, ale nadal jest dobrze. No niestety u Matrixa jest troszkę gorzej.
No, szesnaście. Idealnie. <laughs>
Aczkolwiek to też wynika z tego, że za wielu subskrybentów yy, nie posiada po prostu, no i
No nie, ale myślę, że jak na pierwszy odcinek taki, no to git nawet.
no, też tak uważam.
Myślę, że to przez te F P S-y. <laughs>
No, też taka jest y, możliwość, ale na pewno powoli będziemy starać się rozwijać kanał.
No. Dokładnie.
Moćko.
Dokładnie, dokładnie. Może niedługo u mnie wleci repo. Nie, to było repo czy reto? Jedno i to samo. Tak.
Idę kupić torby na śmieci i torebki do pakowania chyba też potrzebujemy.
Dobra, dobra. No, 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 no.
No, troszkę.
Dobra, to z... A, no to ja to zetnę, no i zaraz będę pakował chyba, nie? Pakować, nie?
Tak, tak.
Czekaj, ile, ja, ile my tu mamy tego? dziesięć. To chyba nie starczy, nie?
No to ja kupię trzydzieści, nie martw się.
<laughs> Haha, dobra. Sugar daddy. <laughs>
<laughs>
Dobra, zaraz będzie. Ej!
Dobra, bo ja tutaj obcinam.
Ty, no ja chciałem. Aj, aj, aj.
No ty to drugie odzetniesz i zapakujesz.
Dobra, dobra, dobra.
Sigma, Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy. Ej!
Co? Ja nic nie zrobiłem.
Macie!
Ja nic nie zrobiłem. Dobra, lecimy.
Ej, no zbugowało się.
Pokaż.
O.
Pokaż, pokaż.
Dobra, już nieważne.
A... C... O Jezu.
Okej, dwanaście sour diesla. A więc... Potrzebuję dwa. Elegancko, można iść spać. Tylko zapakuj.
Nie starczy mi tych.
Tam zrobię save'a ładnie.
Nie starczy.
Tu ma, już ci, już ci dokładam. Weź wyjść na chwilę z tego. O, proszę bardzo.
O, dziękuję. Dobra, dawaj.
Dobra, idziemy spać.
<clears throat> Dobra.
Dobra, weź odłóż mi tutaj tego O G Kuszu. Albo nie, idź, idź na deala z O G Kuszem, ja pójdę na Sour Diesel. Albo...
Gdzie to jest?
Dobra, odłóż mi ten.
Ja go mam? Ja nie mam go. Gdzie on jest?
No a... A, bo tu jest, dobra.
A, no ta, bo tutaj to się zbierało. Dobra.
Sigma, Sigma.
<laughs> Ej, w sumie. Ej. No.
Nie chcesz przyjść tutaj podlać ładnie sadzonek?
Spójrz przez okno.
Więc... No to...
O.
Siema mordo, chyba mamy gości.
Dobra, czekaj, bo ja potrzebuję... I need more water. I need more water. Ja, ja.
Cztery O G Kusze.
Dobra, podlane.
Ninjas, ninjas, ninjas.
<clears throat> Ta. <laughs> Ninjas, tak, tak. Ninjago, Ninjago.
On będzie już nie ma co sprzedawać.
Co?
Będzie już nie ma co sprzedawać.
Dobra.
Dobra.
Ja swoje zapakuję.
Tu też masz do zapakowania jak coś.
Dobra. A ile? Osiem, nie?
No.
To idealnie. Ty, ale na pewno chcesz pakować, czy...
Tak, na pewno, wszystko pakuj.
Nie, no bo mówię, że tam nie, mo nie może być zapakowane.
No bo jedno nie mogło być.
No. Nie wiem czemu, ale na chwilę zapomniałem, jak się to robi. <laughs> Jak się pakuje.
Hm. Dobra, zaraz będzie taki miks.
Dobra, mam wszystko. Mm, wsadzę ci to tutaj. Masz. To i to. To jest wszystko dla ciebie, kolego.
Dziękuję ci bardzo.
Proszę. Pieczemy ciasto. Gotowańsko. Z...
Mamy nowy produkt, my to Spermix.
Serio? Spermix? Gdzie, gdzie, gdzie? Pokaż.
Ja, fajczę was.
Yo.
Ojeju.
Pokaż.
Oj, ale wchodzi na banie, nie?
Spróbować?
Ale mam tylko jeden.
A, żygałeś, żygałeś, dobra.
Niestety. No taki bełcik szybki był, nie?
Nie wiem, myślisz, że to się zmieści tutaj?
Dobra, idziemy spać.
O. <laughs> Ej. Ty. To też się da zrobić?
Chyba tak. No weź nie teraz.
Bo...
A, już przeszliśmy grę na ten moment tak naprawdę.
Aha. Aha.
Teraz będziemy dodawać po prostu jakieś rzeczy czy coś zrobić.
Aha, ci po prostu zrobimy zaraz.
Mhm.
Oki. Dobra. A to już nie lepiej nam... Ej. To już nie lepiej nam tak tutaj czterech postawić?
No.
W szereg?
Ale tutaj maksymalnie trzy wejdą.
Ale tutaj, na przykład w, na tej ścianie. Albo na tej ścianie.
No to postawimy. Nie bój żaby.
Dobra.
Dobra, zasadź. Tu masz nasionka.
A gdzie masz? A, już biorę, już.
Tym obok, obok yy, packaging station.
Sour Diesel mam dziesięć, a tylko jeden jest. O G Cash.
No tak.
A, okej. Dobra. E, to teraz podlać.
Na ten moment mamy dość mało gaskin, trzeba będzie coś posprzedawać, polatać.
Tak. A Diesel Seed też żeby wziąć?
A, no tak, tak.
A, dobra, bo ja normalnie zasadziłem, a... A! Chciałem podlać.
Nie, nie podlewaj, nie ma sensu. Jak mamy te maszynki już, to tylko te będzie można poddać.
No. A, już tutaj masz, dobra. Lecimy z tym. O Boże, ty, ty! No. <laughs>
No musisz wyjść jakoś.
Dobra.
Dobra, żartowałem, masz.
A, dobra, mogłem dać I'm stuck, wiesz? <laughs> Dawaj. A, tak.
Teraz elegancko wszystko się zasadzi.
Dokładnie.
Będzie baja.
Dobra, jest git.
To ty kupić z trzy razy solar diesel oczywiście.
Dobra, już wszystko rośnie. A czego nie dużo nic.
S, zarobiłem na nim jakieś trzydzieści dolarów.
Nie, w policji.
Dobra, tutaj torebeczki baja.
No i super.
A ja idę jeszcze coś sprzedać, może się uda.
Nie no, te torebeczki to ja włożę tutaj do tego, do tego opakowania.
Albo nie. Nie. Nie ma sensu.
Dobra, trzeba poczekać chwilę.
Zimno. Elegancko się teraz podleję. Butla z gazem?
Eee, no pewnie. Chciałem do Thermomixa wsadzić, może by coś się zrobiło z tym.
Mm, niestety to tak nie działa.
Jak to nie?
No szkoda, szkoda.
Dobra, ja idę już pakować.
Spoko. Hi boss, I'm letting you know I, I run out of product. Już? Mhm. Mała zasada.
No. O. <laughs> No. Dobra.
Jak coś, to w sklepie sobie możesz kupić lepsze nożyczki elektryczne. Tym się różnią, że nie musisz klikać w roślinki, tylko wystarczy, że sobie trzymasz.
Um, to tak się da?
No da się, da się.
To mogę to włożyć, tak? Nie, nie mogę. <gasps> Nie mogę. Dobra. Co jest?
Ja pójdę po więcej torebek do pakowania.
Ty, tylko, że my mamy tylko trzy. Sur diesel.
Dobrze, to może być. My i tak tego dużo naprodukowaliśmy.
No. No tak naprawdę to i tak zaraz kończymy, bo już mm, ja mam trzydzieści pięć minut.
Ja też. To jeszcze z pięć minutek.
No.
Trzeba będzie nakarmić Benjiego to towarem.
Mm.
A w dzisiejszym odcinku to już będzie na tyle.
Dokładnie.
Najprawdopodobniej w kolejnym odcinku już zobaczymy się z pełnej wersji gry. Nie wiem, czy przypadkiem nie będziemy musieli wtedy zresetować postępów, ale i tak. Do zobaczenia.
Siema.